I jak co wtorek jeszcze kilka chwil o zdrowiu. Zapraszamy do aptek Zdrowy Puls Anna, gdzie pani magister Krzeszowiec opowie dziś o zbawiennych skutkach zażywania Geriavitu.
Geriavit to starannie dobrana kompozycja witamin, składników mineralnych. Skuteczność działania Geriavitu potwierdziło ponad 30 międzynarodowych badań klinicznych przeprowadzonych na tysiącach osób w ciągu ostatnich 30 lat. Geriavit jest preparatem wzmacniającym, który, proszę Państwa, naprawdę działa. Długie badania kliniczne wykazały, że systematyczne zażywanie preparatu Geriavit pozwala utrzymać bardzo dobrą kondycję psychiczną i fizyczną oraz poprawia jakość życia. Udowodniono również, że przy codziennym zażywaniu Geriavitu następuje spadek zmęczenia czynnościowego. Geriavit usprawnia wykorzystywanie tlenu przez organizm, dodaje sił witalnych, poprawia kondycję fizyczną, psychiczną, wzmacnia organizm, zwiększa odporność na infekcje. Geriavit jest polecany w szczególności osobom dojrzałym, odczuwającym zmęczenie i osłabienie, narażonym na stres, odżywiającym się nieregularnie, przy zwiększonym wysiłku fizycznym i psychicznym. Geriavit zwalcza osłabienie, zaburzenia koncentracji i pamięci oraz stany lękowe. Uspokaja, relaksuje, aktywizuje organizm, odświeża mózg, likwiduje objawy przemęczenia, pomaga zasnąć, likwiduje poranną sztywność stawów, odrętwienia rąk i stóp, pieczenie skóry, pieczenie stóp, poprawia sprawność narządu wzroku, podnosi odporność organizmu, wzmacnia efektywność treningu fizycznego, przeciwdziała tworzeniu się zmarszczek i przedwczesnemu starzeniu się skóry, zapobiega powstawaniu zajadów na ustach, łuszczeniu i pękaniu skóry na ciele, przeciwdziała siwieniu i wypadaniu włosów. Geriavit, proszę Państwa, wzmacnia układ krwionośny i serce, oczyszcza żyły, rozpuszcza nagromadzone złogi cholesterolowe w żyłach, obniża ciśnienie oraz obniża poziom złego cholesterolu, a podnosi dobry cholesterol. Geriavit hamuje procesy starzenia się skóry, gdyż kapsułki softgel z Geriavitu zawierają naturalną witaminę E, nieprzetworzoną, ale taką oleistą, dlatego Geriavit nie jest w postaci tabletek czy kapsułek, tylko w postaci kapsułek żelowych softgels. Geriavit poprawia elastyczność i miękkość skóry, przyspiesza gojenie się ran i zmniejsza blizny.
Jest bardzo skutecznym antyoksydantem, chroni przed przedwczesnym starzeniem się, wzmaga potencję u panów. Ma bardzo duży wpływ na opiekę prostaty. Dla pań jest super uzupełnieniem terapii menopauzalnej. Minimalizuje objawy menopauzy, zmniejsza potliwość, nerwowość, nadpobudliwość oraz zmniejsza uderzenia gorąco. Kto zażywa Geriavit, ten zdrowo żyje i śpi spokojnie. W związku z otwarciem nowej lokalizacji przy 3819 North Harlem, to jest pomiędzy Edison a Irving Park, jeszcze w tym tygodniu duża obniżka cen leków od 10 do 25%. Przy zakupie Geriavitu dodajemy prezent.